Ryman.
No cześć. Właśnie jesteśmy w samolocie. Planowo już powinniśmy wystartować, ale jeszcze jakieś opóźnienie, bo tutaj jeden zgubił kartę kredytową. Nie wiadomo kto, ale już, już się znalazła, więc pilot może zapinać pasy i możemy wylatywać. Dziękuję bardzo.
Denisek, no powiedz coś przed wylotem.
Mówił.
O swoich nowych tatuażach.
Nie, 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 nie chodzę tam.
Puszczają cię do Frantika?
Liebe Fluggäste.
Nie, jak oni nie mają zdjęć, to jutro wstają pół godziny wcześniej.
Już przed Noworokiem.
Powiedz, Adaś, czego nie robisz od listopada?
Nie strzela bramek.
Strzela bramek.
Od listopada dwa tysiące ósmego.
A wiesz czemu? Znasz to powiedzenie, które, które sam mnie nauczyłeś, nie?
Robi gaz?
Dokładnie.
Dobry wieczór. Zameldowaliśmy się właśnie w pokojach po krótkiej piętnastogodzinnej podróży. Po kolacji warunki doskonałe. Bezwietrznie, bezdeszczowo, boiska przygotowane bardzo dobrze, także jesteśmy pełni zapału i mam nadzieję, że po dzisiejszym wypoczynku jutro, jutro zaczniemy pracę, która, która przyniesie efekty.